Witam w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, mamy dzisiaj ogólnie odcinek ze scenariusza z forum z Age'a. Tworzył ten scenariusz Nazu, jest to Alternative W W jeden projekt. Mamy tutaj ogólnie alternatywną pierwszą wojnę światową. Eventów tutaj z tego co wiem to nie ma, ale ogólnie wygląda to całkiem ciekawie na sam początek. Mamy oczywiście tutaj podzielone na przykład Niemcy, do tego mamy tutaj południową Austrię i północne Węgry. Jakby, nie wiem, czy to jest dobrze zrobione. Może chodzi, że tutaj po prostu Austria jest na górach, a Węgry nie. Chociaż w sumie, no nie wiem do końca, czy to tak właśnie miało wyglądać. Może tak, może nie. Nie jest to najważniejsze. W ogóle mamy tutaj Liechtenstein, który jest całkiem spory, bo tutaj podzielił sobie ze Szwajcarią trochę terenów. No i mamy tutaj jeszcze Imperium Arstocki chyba, co ciekawe. No więc mamy na przykład jeszcze Rosję i tym podobne tutaj właśnie rzeczy. Bo tutaj sporo właśnie niemieckich terenów. No i właśnie mamy tutaj oczywiście sojusz Entente i mamy tutaj jeszcze drugi sojusz, czyli Oś. I właśnie myślę, że zagramy tutaj sobie na przykład takimi Niemcami. Zagramy sobie w sumie właśnie tymi, co są w sojuszu właśnie z Austrią i spróbujemy tutaj sobie podjąć po prostu tereny, a potem oczywiście y, tutaj wygrać oczywiście wojnę światową. Z tym może być problem, bo jak mamy tutaj trzy bardzo dobre i silne państwa i wątpię, żeby Niemcy były aż tyle, na tyle silne, tak samo, no, Austria tutaj w ogóle nawet nie ma podjazdów sobie do tego wszystkiego. No więc może być ogólnie ciężko, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, więc bierzmy się za grę. I też w ogóle zachęcam tutaj do zostawienia suba na kanale, bo brakuje tam kilku subów chyba do sześciu tysięcy dziewięciuset, więc fajnie było to właśnie wbić sobie na przykład dzisiaj, więc zachęcam do subowania. I dobra, oczywiście na początku same punkty rozdajemy sobie. I też oczywiście jak chcecie, to macie oczywiście ten scenariusz w opisie, jakbyście sami, sami chcieli na nim sobie pograć. No i dobra, w takim razie mamy tutaj nasze Niemcy i ja bym tutaj na samym początku właśnie sobie poleciał na wojnę z tymi drugimi Niemcami, żeby tutaj właśnie odbić trochę moich terenów, bo jednak mimo wszystko bez nich będzie trudno tutaj w ogóle wygrać wojnę światową. Bo jeśli mielibyśmy atakować w tym momencie Ententę, no to szans za bardzo nie mamy. Jeszcze najgorsze jest to, że tutaj wasalem Wielkiej Brytanii są Indie Brytyjskie, które są najsilniejsze na świecie i to no tak troszeczkę najsilniejsze w sumie od Rosji, ale i tak obstawiam, że skoro są silniejsze od Wielkiej Brytanii, to się za niedługo uwolnią, więc też nie będzie tutaj oczywiście na początku atakować nikogo z Ententy. Ja bym w ogóle tutaj sobie na przykład spróbował trochę więcej sojuszników zgarnąć, jakieś tutaj Włochy, tutaj pakt obronny, więc poprawię tutaj sobie relacje i jeszcze na przykład tutaj z Imperium Osmańskim sobie właśnie poprawił relacje, bo te dwa państwa myślę, że naprawdę by się przydały do naszego sojuszu, a czy się zgadzą, tego już nie wiem, ale wiem, że musimy tutaj sobie już ogarniać powoli wojsko i zaraz atakować właśnie Republikę Nowych Niemiec, więc zobaczymy, jak to właśnie zaraz wyjdzie. Okej, więc powoli armię już tutaj sobie tworzę I zaraz jak tutaj oczywiście zrobię tego dosyć sporo, to będziemy mogli jak najbardziej zaatakować właśnie te nowe Niemcy. Mam nadzieję, że to jak najbardziej nam się wszystko uda, lecz czy to się uda, to w sumie zobaczymy za chwilę. Więc zaraz to jeszcze kilka jednostek, w sumie tyle by starczyło już, bo mamy mało pieniędzy. A też nie chcę do końca nie mieć w ogóle pieniędzy, chociaż w sumie mam, mam tak jakby trochę w ogóle. Ale dobrze, więc powiedzmy sobie tutaj właśnie im wojnę. Oni tutaj widzę, że mają wrogów podobnych do nas, więc wypowiadamy tutaj właśnie im wojnę. I od razu tak, lecimy tutaj oczywiście sobie na Prusy Wschodnie. Tutaj bym chciał to szybko spuszować. No i tak najbardziej zostanie nam w sumie najłatwiejsza część, czyli właśnie tutaj te południowe tereny Niemiec. Więc tutaj tak jak najbardziej lecimy sobie do przodu. W sumie możemy tutaj na każdej prowincji polecieć, zobaczymy w sumie, co z tego wyjdzie. Okej, i jak najbardziej idzie bardzo dobrze. Tutaj jeszcze stolica oczywiście udało się wszystko podbić. Tutaj jedna prowincja taka trochę została prawie pokonana, ale się udało, więc jak najbardziej już chyba problemu nie będzie. Dostali strasznie mocny cios w sumie za pierwszym razem, więc już raczej nie powstaną z kolan, tak to bym mógł nazwać. No dobra, tutaj lecimy sobie do przodu oczywiście, bez problemów. Tutaj jest osiem tysięcy, to jest całkiem sporo. Ale czy to im starczy? No trochę w to wątpię, dokładnie, nie starczyło im nawet tyle. Więc tutaj raczej już mamy wygraną wojnę, ale nie ma jeszcze mówić to do przodu, więc to jeszcze sobie skończmy na spokojnie wszystko, żeby jak najbardziej nic złego się nie stało. Okej, no tutaj w sumie jak widzimy, chyba już nic nie mogą zrobić w takiej sytuacji, więc to oczywiście sobie wlećmy po prostu w nasze prowincje, nasze, nasze. W sumie one za chwilę będą nasze, a jeszcze nie są, ale no już możemy powiedzieć, że są nasze, więc wbijamy się, proszę bardzo, tutaj po kolei. Każda prowincja bez wyjątku i mamy wojnę wygraną. Okej, okay, czekajcie, co tu się dzieje. A, nie wiem, mają coś się w Afryce? Czekajcie, co tu się dzieje. Czekajcie, bo oni tutaj coś muszą mieć, ale nie do końca wiem, gdzie to jest, więc sprawdźmy w ten sposób. A, okej, oni mają tutaj jeszcze po prostu tereny w Azji. No ale nie oszukujmy się, tego raczej już nie podbijać nie będę, no bo ile tego jest. Więc po prostu weźmy tutaj sobie po prostu już pokój na to, co chcemy. Czy damy radę wziąć tutaj sobie wszystko w ogóle? Sprawdźmy w sumie. No jak najbardziej, udało się wziąć wszystko. Więc ja w ten sposób właśnie bym chciał to zakończyć. Proszę bardzo, okej, przyjęli, bardzo fajnie. Więc odzyskaliśmy tutaj tereny całych Niemiec. Okej, znowu tutaj sobie poprawmy relacje oczywiście z Włochami i tutaj jeszcze z Turcją. Jak najbardziej teraz by się przydało tutaj właśnie rozpętać małą wojnę z Węgrami. Tutaj po prostu byśmy sobie wzięli, przygotuj się do wojny i poprosili do pomocy jeszcze Austrię, okej, w ten sposób. No i oni raczej sobie tutaj poradzą, bo mają tutaj dwudzieste trzecie miejsce, no okej, chociaż w sumie może sobie nie poradzą. Ale dobra, no na razie czego jeszcze my tutaj jesteśmy z tyłu, więc postaram się najwyżej tutaj pomóc tymi resztkami, co mi zostały, bo też wszystkiego oczywiście wysłać nie będę, ale Jakieś tam resztki, które mi zostały, tak najbardziej mogę do pomocy podesłać. I w tym czasie oczywiście tutaj sobie zrobimy asymilację, bo to też jest bardzo, ale to bardzo ważne. Okej, nasi jednostki już tutaj w sumie czekają, yy, bo tutaj widzę, że Węgry jakoś tak, czy Węgry, Austria jakoś tutaj tak za bardzo, no całego frontu sobie nie zrobiła. Więc może tutaj spróbujemy im jakoś pomóc, na przykład tutaj od właśnie zachodu, jakoś tutaj się wbijemy przez Chorwację. No zobaczymy w sumie, jak to pójdzie, ale obstawiam, że pójdzie to całkiem sprawnie. Tutaj jeszcze mamy kawałek asymilacji, więc sobie wszystko dokończmy. I dobra, bo to już jest wojna, więc wlecimy tutaj sobie jeszcze w to miejsce. I jak najbardziej robimy właśnie sobie teraz właśnie... Tutaj, czekajcie, co tu się dzieje w ogóle? Okej. Wait, bo się pogubiłem już sam, ale dobra, chyba jest wszystko najbardziej w porządku, więc tutaj lecimy sobie dalej i podbijamy tutaj właśnie Chorwację i tak dalej. Tutaj się cofnijmy troszeczkę, tutaj pyk, ciśniemy dalej w ten sposób. Tutaj widzę, rzeczywiście moja pomoc się całkiem przydała, bo z tego co widzimy, no oni sami tego wszystkiego raczej nie ogarnęli. Chociaż może by ogarnęli, tylko po prostu w nich nie wierzę. No ale myślę, że jak najbardziej tutaj moja pomoc była konieczna. Ale oczywiście tak te tereny im oddam, bo jednak ja tych terenów nie chcę brać, chcę, żeby moi sojusznicy też byli w miarę silnym poziomie. A ja sam tutaj oczywiście nie będę wojen wygrywał, więc moi sojusznicy też muszą być całkiem, ale to całkiem silni. Okej, i tutaj już prawie kończymy tą wojnę. To jeszcze Węgry się trochę przedostały, ale to raczej sobie tutaj już wszystko ogarnął. Austriacy. Najwyżej to jeszcze trochę im pomożemy z tej drugiej strony. No, z tego co widzę, to trzeba im rzeczywiście pomóc, bo no, to nie wygląda zbytnio kolorowo. I właśnie zaatakowała mnie Rosja, okej, no to... No to niezbyt dobrze, bo nie jestem w ogóle gotowy na taką wojnę z Rosją. Ja tutaj sobie na spokojnie przejmowałem wszystko i nagle mnie Rosja atakuje, no. Yy, to jest bardzo niekorzystna dla mnie sytuacja. Rosja, proszę daj spokój, no to nie musimy tego w ten sposób kończyć, co nie? Jakby wiadomo o co chodzi. Na razie mam wojnę tylko z Rosją, ale już za, za chwilę ta wojna się trochę bardziej rozprzestrzeni na inne jeszcze państwa i całą Ententę. No a w ten sposób wojnę bym nie chciał prowadzić jak najbardziej, bo to jednak jest trochę ciężko w ten sposób. No tutaj sobie zróbmy jakieś jednostki, żeby jakoś się obronić, ale w tym samym czasie musimy tutaj jeszcze walczyć oczywiście z Węgrami, bo tutaj sobie w ogóle nie radzą Austriacy, ale dobra, tutaj sobie wszystko ogarniemy. Okej, Rosja nie przyjęła w ogóle tutaj pokoju, to, to jest naprawdę smutna sytuacja w tej chwili. Yy, czy oni jeszcze nie? Jeszcze nikogo nie wezwali. Proszę, przyjmijcie tutaj ode mnie prośbę. Naprawdę ja dużo nie wymagam od was. Jest tylko jedna mała prośba. Rosja, proszę, za zanim weźmiecie wszystkich tutaj do wojny, proszę przyjmijcie to, bo ja nie chcę mieć kolejnej wojny.
Czemu nie możecie po prostu mi ustąpić ten jeden, jedyny raz? Ach, no co ja mogę teraz zrobić? No w sumie nic nie mogę zrobić za bardzo. Mogę się jakoś tutaj starać o to wszystko, ale tak jest dosyć ciężko. No Rosja dalej nie przyjęłaś, okej. Rozumiem, rozumiem to, co robicie. Ale proszę tylko nie wołajcie... Okej, już zawołali chyba. Nie, nie, ej, w sumie? Jeszcze nie zawołali, więc jeszcze jest w miarę spoko. Ale dalej to jest wojna z Rosją, która jest, która jest, no druga jest na miejscu drugim. Jakby oni jeszcze jednostek sobie nie wysłali do nas, ale spodziewałem się tego, że zaraz tutaj właśnie coś tam doślą, więc przydałoby się to jakby jakoś szybko skończyć na przykład. Czekajcie, to, to, co tu się dzieje w ogóle, że jeszcze nie mamy końca tej wojny? Czy tej Węgry jakkolwiek jeszcze istnieją? Aha, ty mają jeszcze kilka prowincji, dobra. To nic nie było, ja sobie to wszystko przejmę szybko. I kończmy tą wojnę. Okej, bardzo fajnie, skończmy sobie tą wojnę. Tutaj wszystko oczywiście oddamy sobie naszej Austrii. Niech mają. Tutaj wszystko, proszę bardzo. Okej, w ten sposób super to wyszło. No i teraz tylko tutaj pozbyć się tej Rosji, która dalej tutaj nas trochę straszy. Jakby ja im tutaj proponuję oczywiście y, jakieś rozwiązania fajne, żeby oni na plus byli, ale to nic ani nic nie daje w ogóle. Nie wiem, może po prostu muszę tutaj sobie przejąć te wszystkie tereny i wtedy się zgodzą. No myślę, że tak to może właśnie w tym przypadku wyglądać, chociaż nie wiem. Tutaj sobie zróbmy trochę jednostek więcej i tutaj jest trochę podjechał tymi jednostkami jeszcze. No to jeszcze pięćdziesiąt tysięcy, które w sumie jakoś tutaj może jeszcze mnie ustawić. Aha, oni tutaj mają w ogóle całkiem sporo tych swoich jednostek, z tego widzę. Oj, oj, oj. To się może dobrze nie skończyć, bo zaraz jeszcze rozpęta się kolejna wojna. Uuu, oj, to jest ciekawe. Teraz co się dzieje, bo tutaj Imperium Osmańskie chce zaatakować właśnie Rosję. Co by na pewno tutaj sporo, ale to sporo dało. I to ja bym zaproponował... Aha, oni mają jakąś wojnę? Nie, my mamy wojnę. W sumie, no tak. Ale dobra, możemy zaakceptować to wszystko. Jakby nie ma żadnego problemu, moim zdaniem. Więc mamy teraz z nimi koalicję. Przydałoby się jeszcze kogoś tutaj zaprosić do tej koalicji. Ale tak, jest tutaj Francja z drugiej strony, która może mnie zaatakować w każdej chwili dosłownie. Indie brytyjskie dalej w ogóle nie uwolniły się, więc jest dosyć duży problem. I to dosłownie duży. Jakby ja jeszcze tutaj sobie poczekam. O kurde, czekajcie, bo tutaj coś się wydarzyło. Okej, czyli oni zaatakowali całą Ententę chyba, nie tylko Francję w sumie i Rosję. No cóż, ja tutaj jak najbardziej będę tylko tutaj sobie obok stał. Niech oni tutaj się atakują, jak najbardziej. Ja jeszcze nie, z nimi wojny nie mam, jakby spróbujmy może jeszcze raz tutaj sobie wziąć pokój. Proszę. Okej, rozumiem. No chyba tutaj o ten pokój będzie ciężko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy jakieś posiłki już przyszły, więc to nie wygląda zbyt dobrze. Okej, ruszyli z atakiem jakimś takim małym.
Nie wiem, czy to coś takiego poważnego, czy to tak po prostu testowo. Ale ty sobie pozwolę to odbić, okej, ty sobie podbijało dalej. Spoko, spoko. I tutaj już się trochę rozpędzili mocniej. To trzeba... O kurde, czekajcie, bo ja tutaj w ogóle nie mogę ich zatrzymać nawet, bo za bardzo nie mam pieniędzy, żeby tutaj cokolwiek zrobić. Więc tutaj może sobie tak wbijmy po prostu tutaj od boku. Jakoś spróbuję tutaj właśnie zrobić jakiś tutaj szok na nich. Chociaż w sumie czy to będzie szok dla nich? W sumie nie wiem. Ale atakujemy. O, tutaj nawet mieli jakieś jednostki. To ciekawe. Okej, no i w miarę spoko to poszło. Okej, oni dalej tutaj wjeżdżają sobie. Jak do siebie po prostu. No super, super, atakuj. Oj, tak, tak, atakujcie dalej. No super, super, tak. Atakujcie pusty kraj po prostu. Ach, tam, tak to właśnie z nimi jest. No, w sumie coś takiego, jakby się zgodzili. Okej, nie zgodzili się oczywiście. Wait, bo teraz, teraz jest trochę ciężka sytuacja, jak mam być szczery. Oni sobie tutaj wszystko podbijają. W sumie możemy zrobić taką jedną rzecz. Po prostu oddam im się w moje ręce. A dokładnie po prostu przegram specjalnie wojnę. Bo jestem sam w tej wojnie, więc w sumie mogę szybko sobie przegrać. Po prostu potem jakiś w miarę spoko traktat zrobić i w sumie będzie całkiem spoko sytuacja. Więc to wszystko sobie tutaj cofniemy w sumie na, mo na tej naszego sojusznika w sumie tereny. I zaraz to wszystko ogarniemy. W sensie po prostu damy im tutaj się podbić na szybko i potem jak najbardziej zobaczymy, co się jeszcze da zrobić. Więc tutaj sobie szybko pomijamy oczywiście, proszę bardzo, jak teraz tutaj szybko i ładnie podbili. Mamy jeszcze jakieś jednostki w ogóle, to możemy ruszyć sobie, okej. Nawet tam w ogóle oni atakują dość, naprawdę takie, takie zdrowe to są jednostki. I patrzcie, tutaj sobie teraz mogę wszystko odbijać powoli, no. To jest naprawdę ciekawa sytuacja, no. Znaczy tutaj sobie tego nie chcę za bardzo odbijać, tylko po prostu chcę, żeby to przeżyło, więc idę tutaj sobie właśnie do Ostrawy razem... O, dobra, już w sumie nie pójdę tam. No więc już niech kończą z nami, bo to też już nie ma sensu za bardzo. No, halo? Okej, czekajcie, bo oni tutaj mają jeszcze w ogóle prowincję w innym miejscu. Okej, oni chcą aż tyle wziąć od nas. No to trochę tutaj sobie powalczymy w takim razie z nimi, bo tak to wyglądać nie będzie. Okej, spróbujmy coś takiego sobie wysłać. O, nie zgodzili się, to ciekawe w sumie. No dobra, to niech sobie tam podbija dalej w sumie. Ja jeszcze mogę póki co czekać, bo mam trochę pieniędzy na plus nawet, więc nie jest tak źle. Co tu jest? Mam jakiś handel. O, a to ciekawe w sumie. Tutaj Stany Zjednoczone po naszej stronie się stawiają. Naprawdę bardzo, ale to bardzo miło z ich strony. Tutaj, o kurde, tutaj Turcja trochę przewaliła sobie sytuację w tej chwili. A bym teraz tylko jeden co chciał zrobić, to pozbyć się tej wojny, ale tak średnio mogę, jak mam być szczery, bo po prostu Rosja się nie chce zgodzić tutaj w sumie. Znaczy okej, mają tutaj w sumie trochę terenów podbitych, a ja po prostu się na to nie zgadzam, że oni dostali te tereny, więc to pewnie wszystko przez to się dzieje, ale na spokojnie, my to sobie ogarniemy. Wszystko to sobie oczywiście odbieram od nich. Może dam im kawałek Polski po prostu w zamian za to wszystko, bo nie oszukujmy się, ale te niemieckie tereny są dosyć ważne dla nas. Ale tam kawałek Polski to możemy w sumie oddać. Albo dobra, może spróbujmy jeszcze raz. O, no, no właśnie, o tym mówiłem, moi drodzy. Więc tak się rozwiązuje właśnie problemy w naszym państwie. No i od razu mamy tutaj jeszcze jednostki i tym podobne rzeczy. Mamy tutaj trochę zniszczoną stabilność.
Ale to oczywiście asymilacją sobie ogarniemy i będzie wszystko w porządku. Okej, bo można w ogóle tak powiedzieć, że ta pierwsza wojna światowa w sumie już się zaczęła. Tutaj właśnie jest ta Rosja, która ma wojnę tutaj ze Stanami Zjednoczonymi. I właśnie ta Turcja jeszcze ma z nimi wojnę. No i tutaj teoretycznie też my mieliśmy z nimi wojnę, tylko my tutaj sobie odpuściliśmy z nimi wojnę póki co. I woleliśmy po prostu tutaj sobie ogarnąć pokój z Rosją i tak dalej. No i tak, teraz tak, naprawdę bym chciał tutaj sobie ogarnąć sojusz właśnie z Włochami. Do tego jest całkiem blisko w sumie. No tutaj sprzymierzeńcy trochę jest gorzej. Ale tak poza tym to nie musi być aż tak źle. Więc tutaj właśnie spróbuję sobie jakoś z Włochami poradzić, z tym sojuszem i może potem jakoś tutaj Francję byśmy sobie podbili albo coś właśnie w tym stylu. Oj, czy mi tutaj się wydaje, czy Indie Brytyjskie tak, mają wojnę z Wielką Brytanią. No to też całkiem dobrze, bo trochę ich są słabi. No więc zobaczymy tutaj jeszcze, jak to się rozwinie. A ja w tym czasie spróbuję tutaj troszeczkę ogarnąć bardziej moje państwo. Może trochę, trochę ekonomia, towary zboostujemy. I zaraz polecę tutaj właśnie sobie jakąś wojnę, na przykład z Francją albo coś w tym stylu. Okej, w tym samym czasie tutaj będę właśnie się rozwijał trochę bardziej. Pomogę trochę tutaj właśnie też rozwinięciu się Austrii, bo oni tutaj raczej atakować nikogo nie będą. A ja im tutaj trochę właśnie dam tej chęci do atakowania i pozwolę im na przykład tutaj podbić całe Bałkany albo coś w tym stylu, więc to będzie całkiem spoko. Tutaj w ogóle jest jakaś wojna z Meksykiem i tak dalej, okej. Tam póki co, okej, to nam trochę przeszkadza chyba. Ale to tam zaraz się skończy ta wojna pewnie i zaraz to wszystko ogarniemy. Okej, wojen tutaj naprawdę jest teraz całkiem, całkiem sporo, jakby nie wiem dokładnie co tu się nadzieje w tej chwili. Ale wydaje mi się, że nasze tutaj wejście do wojny powinno za, za chwilę tutaj nastąpić, więc tutaj jak najbardziej przygotuję trochę więcej jednostek, tutaj na Francję szczególnie bym powiedział, bo ją jednak bym tutaj sobie szybko schrupał. No i tam coś tam na Rosję jeszcze, ale na Rosję bardziej bym się tutaj właśnie bronił mimo wszystko. I zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Więc tutaj oczywiście podsyłamy trochę więcej jednostek. I zaraz myślę, że właśnie sobie dołączymy do tej wojny i spróbujemy coś tam podziałać. Okej, jeszcze tutaj wieże obserwacyjne w każdym miejscu postawię, żeby obserwować tutaj właśnie Rosję, która na razie to jest pusta, więc to jest w miarę spoko. Ale już w tej chwili atakujemy tutaj sobie właśnie naszą Francję, okej, więc powiedzmy tutaj wojnę oczywiście. A zawołajmy tutaj naszego sojusznika, niech będzie. I lecimy tutaj do przodu jak najbardziej. Zobaczymy, co tu się w sumie wydarzy. Bo gdy w tym czasie, kiedy nic się nie działo, Szwajcaria tutaj sobie odbija kawałek Liechtensteinu, <laughs> więc to jest naprawdę całkiem ciekawe moim zdaniem oczywiście. Ale dobra, już tutaj w sumie lecimy do, do przodu po prostu we Francji i zobaczymy, co z tego wyniknie. Mamy tutaj wojnę jeszcze chyba z innej, tak, mamy już z całym sojuszem wojnę. Ale z Rosją tutaj na razie bym się nawet nie bał, bo Rosja to jest taka Rosja, tutaj Austria sobie atakuje, ale to już jest bardziej chyba ich problem niż mój. Ja tutaj sobie ogarnę Francję na szybko i spróbuję oczywiście szybko uciec z wojny. Po prostu zabieram co moje i wychodzimy z wojny jak najbardziej, tak jak to wszystko powinno wyglądać. Czy się uda? Szczerze nie wiem, ale mam nadzieję, że się uda. Trochę w to wątpię, ale plan jest dobry, co nie? Okej, tu jakieś pięć tysięcy zostało jeszcze.
Ale to na spokojnie odbijemy zaraz. Bez problemu. Jak to się mówi. Okej, to jeszcze kilka mamy prowincji takich bezpiecznych, więc tutaj sobie oczywiście wszystko podbijemy. Okej, no niech sobie tam próbują. I takie mają szans za bardzo, więc jak najbardziej my tutaj lecimy do przodu. Proszę bardzo. I za chwilę cała Francja będzie tutaj w sumie podbita. W ogóle jesteśmy przez chwilę teraz jeszcze pierwsi na miejscu, więc to jest całkiem spoko. Ale to z tego co widzę, to przez to, że tutaj Szwecja się w ogóle wbiła. O kurde, ej, bo to, że tutaj Szwecja się wbiła, to jest jak najbardziej coś bardzo, ale to bardzo dużego. To może sporo zmienić. No jeszcze jakieś wojny tutaj, kurde, porąbane. To jest naprawdę sporo dzieje. Te Indie Brytyjskie jeszcze sobie walczą właśnie z Rosją. No ja bym tutaj zobaczył jeszcze to, jakby Chiny tutaj weszły sobie do Rosji. Mają wojnę z Japonią. W ogóle Japonia tutaj wojnę z połową Azji. No to takie trochę ciężko im będzie cokolwiek innego zrobić. Ale dobra, tutaj skupmy się na swoich tutaj sprawach, bo tutaj niby ta Francja już całkiem sporo dostała od nas, ale mimo wszystko jeszcze tutaj ma sporo terenów. I to nie jest jak najbardziej dobre, więc... O kurde, czekajcie, bo tutaj Paryż trochę się zmobilizował z tego co widzę. I z tym może być zaraz problem. Więc ja będę tak taktycznie sobie właśnie tutaj obstawię jakiś remisik fajny, coś w tym stylu może. Proszę bardzo, tutaj kilka prowincji to sobie właśnie tutaj ogarnął. No resztę bym wam tutaj oczywiście zostawił, jak najbardziej, nie ma żadnego problemu z tym. Proszę bardzo, wyślij żądanie. I czy jakby się nie zgodzili, to na razie czego tutaj weźmy sobie jeszcze z Francją samą. Pokoik taki sam oczywiście, żeby tutaj tylko był pokój. Okej, proszę bardzo, wyślij oczywiście. Rosja tutaj coś ma, Rosja tutaj w ogóle niczego nie ma, więc a wejdźmy sobie do Rosji. W sumie czemu nie? Będzie zawsze trochę większy, więcej punktów, a tutaj się w ogóle nie zgodzili nasz tutaj pokój, to trochę smutno, jak mam być szczery. No ale dobra, to w takim razie tutaj lecimy do przodu. No nie ma co tutaj oczywiście narzekać. Po prostu więcej terenów tutaj sobie podbijemy i potem będzie dla nich po prostu trochę ciężej. Tylko ciężej teraz mamy trochę my, bo mamy tutaj tą francuską armię, która sobie tutaj gdzieś idzie. To jeszcze Austria niby nam pomaga, ale czy to wystarczy? Trochę wątpię, szczerze mówiąc. No spróbuję to jakoś to wszystko odbić. Będzie ciężko, ale się może uda. Tutaj Rosję tak samo, zaatakujemy sobie Rosję i dobra, tutaj lecimy sobie z Francją i proszę bardzo, czy się uda? O. Okej, nie wiem gdzie się podziały te jednostki, czy oni usunęli to, czy cofnęli to gdzieś indziej? Chyba cofnęli, tak więc tego się trochę spodziewał. Ale dobra, lecimy w takim razie do przodu, skoro możemy, no to lecimy. Mamy trochę dużo pieniędzy na minusie, nie wiem do końca czemu, bo wcześniej nie mieliśmy na minusie. Ale możliwe, że dla-, dlatego, że mamy po prostu nasze jednostki za granicą. I to pewnie dlatego tak się wszystko dzieje. No ale to w sumie póki co nie jest aż tak bardzo złe. Póki mamy tutaj w miarę bezpieczną y, sytuację, to jest całkiem spokojnie. Okej, to Francja tam coś tam kombinuje, wbija się na plecy.
Ale z tym problemu nie mamy oczywiście, my to ogarniemy. Tutaj południe, południe Francji, proszę bardzo, też wszystko jest ładnie podbijane. Tutaj kawałek Rosji oczywiście też jest podbijany. Oj, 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 tutaj mają jakieś siedem tysięcy. To już jest trochę większy problem, ale do ogarnięcia jak najbardziej. Tutaj zaraz przyjdzie oczywiście jakieś wsparcie z tej z reszty Francji i zaraz to wszystko ogarniemy. Proszę bardzo, już tutaj wszystko leci. I tak, tutaj za dwadzieścia tysięcy bym trochę tutaj właśnie wysłał też, żeby było wsparcie. I lecimy tutaj oczywiście dalej z podbojem, nie ma tutaj co się zatrzymywać. Trzeba ich szybko podbić, póki jeszcze na to mamy czas. I póki nie stworzyli aż takiej dużej armii. Bo jak widzimy, tutaj Francja w sumie jest prawie cała podbita, bo oni tutaj za bardzo terenów nie mają. Trochę w Afryce. O właśnie, tutaj mają w Afryce całkiem sporo terenów. A my tutaj niby też mamy tereny. Tylko że skarbiec jest pusty, no właśnie, to tego w sumie nie ogarniemy. Ale dobra, tutaj w sumie szedłem tylko po kawałek Francji, więc jakby z tym problemu dalej nie ma. Okej, więc ogarniemy tutaj sobie tą Francję w Europie i jak najbardziej już zresztą tam nie będziemy się jakoś za bardzo cackać. Okej, to jeszcze kawałek został. Okej, bardzo ładnie, wbijamy tutaj sobie w resztę Francji. Okej, tutaj Francja robi jakiś comeback mały, ale na szczęście to wszystko sobie ogarniemy, tutaj wszystko jest zaplanowane oczywiście, bezbłędnie. Proszę bardzo, tutaj wszystkie prowincje są podbijane. Tam jedna została w sumie, no to zaraz tutaj ogarniemy w ten sposób, proszę bardzo, pyk. W razie czego jeszcze pojedźmy sobie w lewo, trochę tutaj jeszcze pyk, w tą stronę. I lecimy, tutaj jeszcze kilka prowincji zostało. Czy w Rosji też atakujemy? Ja bym tutaj sobie odpuścił, szczerze mówiąc, tutaj Austria coś tam próbuje, niech próbują. Ja mam już tak sporo terenu, więc mi to jak najbardziej wystarczy. I tutaj jeszcze oczywiście kończymy sobie Francję. Tak jak widzimy, próbuję sobie uciec w każdą stronę. Ale z tego co wiem, chyba udaje mi się tylko w jedną stronę uciec, bo tylko jedną prowincję tutaj zostawiłem. Dokładnie tak, została to jedna prowincja. I właśnie w tym momencie zaraz sobie skończymy tą całą Francję. I tyle z tego będzie, tylko jeszcze bym chciał ich toczyć oczywiście, żeby nam nie uciekli. O właśnie, o tym mówiłem, proszę bardzo. I się udało jak najbardziej tutaj podbić tą Francję. Więc weźmy teraz tutaj taki cały pokój i tak, bierzemy tutaj cały kawałek Francji, jaki możemy. No aż tyle to nie, ale tutaj gdzieś tyle byśmy sobie wzięli, na przykład coś takiego, okej. Okej, coś takiego, w sumie północne tej Francji, aby było całkiem spoko. A czekajcie, bo tutaj mamy jeszcze Rosję w sumie. Ale nie, czy Rosję się opłaca brać? W sumie no, tak nie za bardzo się opłaca, więc wyślijmy żądanie, czy teraz przyjmą, proszę przyjmijcie to. Okej, nie przyjęli tego w ogóle. W takim razie weźmy samą, samą Francję po prostu. Weźmy teraz to, co było wcześniej. O jest, teraz czekajcie, trzeba to wszystko oczywiście przestawić. Okej, oni też tego nie przyjęli, serio? O Boże. O Boże, czy naprawdę muszę teraz się z nimi cackać tutaj jeszcze bardziej? Pieniędzy w ogóle nie mam. Te, nadal nie mam niczego w ogóle w tej chwili. Mam tylko trochę wojska. Ajajaj, ale dobra, moi drodzy, ogólnie w tym momencie sobie na razie skończymy ten cały scenariusz. Może pojawi się kontynuacja, jak to wam się to jakoś mega spodoba. I właśnie dokończymy sobie tę całą wojnę. A w tym momencie sobie już właśnie kończymy. Więc oczywiście widzimy się już w następnym odcinku, więc do zobaczenia, do następnego odcinka i siema.